Dobry wieczór. Nazywam się Jan Gościński. Pracuję na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie w Katedrze Dydaktyki Przekładu. Jak widać, chciałbym mówić o blaskach i cieniach w życiu tłumacza, a więc o pozytywach i negatywach, o plusach i minusach. Nim jednak przejdziemy do tego tematu, chciałbym wyjaśnić, kogo mam na myśli, mówiąc, że będę mówił o blaskach i cieniach w życiu tłumacza. Są bowiem różni tłumacze. Najprostszy podział, jaki można zastosować, to po prostu taki podział, że są tłumacze dobrzy i źli, ale my nie zamierzamy spoglądać na tłumaczy z takiego oceniającego punktu widzenia. Drugi podział, i ten właśnie podział nas interesuje, to podział wedle kryterium tego, co robią tłumacze, jakiego rodzaju teksty tłumaczą. I wedle tego kryterium można tak najprościej podzielić tłumaczy, i może najbardziej topornie, ale dla naszego tematu będzie to podział najwygodniejszy na tłumaczy literatury i tłumaczy tekstów użytkowych. Tekstów użytkowych, czyli jakich tekstów? Na przykład takich tekstów jak instrukcja obsługi, zaświadczenie lekarskie, świadectwo szkolne czy zaświadczenie o zarobkach. Tego rodzaju dokumentów, których ludzie potrzebują w związku z codziennym funkcjonowaniem, jest ogromnie wiele. I o pracy takiego właśnie tłumacza, tłumacza tekstów użytkowych, chciałbym mówić. Nie o pracy wybitnego tłumacza literatury pięknej, takiego jak na przykład Karel Dedecius czy Stanisław Barańczak, ale o pracy, jak to nazywam, cichego wyrobnika, parającego się tłumaczeniem praktycznym, przyziemnym. Czy warto kimś takim zostać? Gdybyście się na to chcieli zdecydować, warto zdawać sobie sprawę, z czym wiąże się wybór takiej profesji. I swoimi doświadczeniami w tym względzie chciałem się z wami podzielić. Swoimi doświadczeniami i wrażeniami. I chciałem to podkreślić, bo przecież inni tłumacze tego typu, czyli inni tłumacze tekstów użytkowych, mogą mieć zupełnie inne doświadczenia i inne mogą być warunki ich pracy. Dlatego też to, o czym będziemy za chwilę mówić, to będzie indywidualne doświadczenie. To będą moje radości i bolączki, radości i bolączki rzemieślnika w zakresie tłumaczeń praktycznych. Zwłaszcza interesować nas będą bolączki, różne ciemne strony pracy. Ale zaczniemy od pozytywów, od jasnych stron pracy, choć nie dla każdego to, co ja uważam za jasne strony pracy, to mogą być jasne strony pracy, a to, co ja uważam za ciemniejsze strony pracy, to muszą być koniecznie ciemniejsze strony. Może być dokładnie odwrotnie, ale do tego jeszcze wrócimy na sam koniec. A zatem dlaczego tak?
Po pierwsze dlatego, że zazwyczaj pracujemy w domu jako tłumacze tekstów użytkowych, pewnie także jako tłumacze tekstów literackich też. Nie musimy nigdzie dojeżdżać, nie musimy tracić na dojazdy czasu. Po drugie, że mamy sporą elastyczność w zakresie godzin pracy. Możemy tłumaczyć wieczorami albo rankami. Możemy robić sobie przerwy, kiedy nam pasuje. Choć jeśli prowadzimy własne biuro tłumaczeń, do którego przychodzą klienci, to jakieś godziny przyjęć powinniśmy wyznaczyć i powinniśmy się tych godzin przyjęć trzymać. Ponadto zasadniczo jest tak, że to klient do nas przychodzi. Nie musimy za nim biegać, nie musimy niczego mu dostarczać. Klient przynosi do nas tłumaczenie i to tłumaczenie od nas odbiera. Choć z drugiej strony musimy umiejętną reklamą jakoś zachęcić go do przyjścia do nas, jakoś go do nas ściągnąć, co na początku wcale nie musi być takie łatwe. Wreszcie, i to też uważam za pozytyw tej pracy, niektóre tłumaczenia wymagają od nas sporej dozy kreatywności, mimo że mamy do czynienia z tekstami użytkowymi, a nie literackimi. Więc nierzadko teksty będą od nas wymagać głowienia się, będzie to więc pewnego rodzaju strawa intelektualna. To nie będzie takie bardzo proste, ale właśnie to wyzwanie związane z wymogiem kreatywności od nas uważam za pozytywną stronę tej pracy. Wreszcie trzeba pamiętać, że jest zapotrzebowanie, o czym już wspomniałem, na tego typu usługi. Ludzie muszą tłumaczyć teksty użytkowe, bo coraz częściej migrują i w nowym miejscu potrzebują na przykład udowodnić, że mają takie, a nie inne kwalifikacje zawodowe, albo pokazać na przykład jakieś zaświadczenia lekarskie czy inną dokumentację medyczną z innego kraju, na przykład z Polski w Wielkiej Brytanii. Ale nim dojdziemy do wniosku po przyjrzeniu się tym rozmaitym pozytywom, że jest to praca dla nas idealna, warto, żebyśmy zobaczyli, że ta praca może wiązać się z niemałą liczbą nieprzyjemności. I tym nieprzyjemnościom teraz się przyjrzymy, aby później nie było zaskoczeń, jeżeli byśmy się zdecydowali na taką pracę. I dopiero wtedy, jeżeli szala plusów przeważa szalę minusów, to dopiero wtedy warto dokonać odpowiedniego wyboru, czyli może takim tłumaczem tekstów użytkowych zostać. Warto jednak, podkreślam, wiedzieć o tym, że nie wszystko jest takie piękne i nie zawsze ta praca wiąże się tylko i wyłącznie z przyjemnościami. Przyjrzymy się trzem rodzajom problemów związanych z pracą tłumacza tekstów użytkowych. Po pierwsze, problemom, które mają swoje źródło w tekście do przetłumaczenia i tym właśnie problemom poświęcimy najwięcej uwagi, a mniej uwagi poświęcimy problemom stwarzanym przez klientów i problemom związanym z prowadzeniem firmy tłumaczeniowej. Dlaczego? Dlatego, że nie chcę, aby ten wykład trwał w nieskończoność. Skupię się więc na pierwszej kategorii, która wydaje mi się stosunkowo najbardziej intelektualnie intrygująca, a dwie pozostałe tylko zarysuję, bo to są rzeczy rzeczywiście bardzo praktyczne i może innym razem da się o nich porozmawiać. Tym, co może być bardzo nieprzyjemne, nie może, na pewno tym, co jest bardzo nieprzyjemne, to fakt, że niekiedy tekst, który mamy przetłumaczyć, jest niezrozumiały. Czasami musimy tłumaczyć z tłumaczenia i jeżeli ten pierwszy tłumacz nie był zbyt sprawny, to pojawiają się rozliczne problemy. Oto fragment portugalskiego aktu urodzenia, które tłumacz przetłumaczył na język angielski, a ja ten dokument musiałem przetłumaczyć z języka angielskiego na polski. O ile pierwsze zdanie, jak widać, nie stwarza specjalnie wielkich problemów, o tyle drugie zdanie, to zaznaczone na czerwono, a szczególnie jego początek jest zupełnie niezrozumiały. Co to znaczy, że replaces seat full copy certificate of birth for other purposes? Co z tym zaznaczonym na czerwono fragmentem zrobić, skoro nie wiadomo, o co chodzi? No, tłumacz zostaje postawiony w bardzo trudnej sytuacji, bo musi przetłumaczyć coś, co jest właściwie nieprzetłumaczalne, bo niezrozumiałe. Czasami tekst, który mamy przetłumaczyć, jest bardzo enigmatyczny. Oto przykład takiego zdania. Firma prosi o przetłumaczenie dłuższego tekstu i w tym dłuższym tekście znajduje się taki oto fragment. Do każdego oddziału SOT został zatrudniony PH, składak, do rozwoju dystrybucji ciast drożdżowych. Rozumiem, że składak to jest pewne wyjaśnienie PH, tyle że dla mnie nie jest to zbyt dobre wyjaśnienie, bo nie wiem, kto to jest PH. I teraz, żeby przetłumaczyć coś takiego, kiedy w tekście odnajdujemy tego rodzaju fragment, a nie mamy w tekście żadnych wyjaśnień, czym są te akronimy, no to żeby przetłumaczyć coś takiego, kiedy ani internet nam nie pomaga, ani pozostała część tekstu nam nie pomaga, jedynym rozwiązaniem jest po prostu poprosić klienta o to, żeby nam wyjaśnił te akronimy. Ale nie zawsze jest to takie proste, nie zawsze uda nam się go złapać, nie zawsze mamy wystarczającą ilość czasu i wtedy no, sprawa staje się skomplikowana. Mnie akurat w tym przypadku udało się ustalić, oczywiście dzięki kontaktowi z klientem, że SOT to jest Spółdzielnia Obrotu Towarowego Przemysłu Mleczarskiego, PH to przedstawiciel handlowy, a składak to osoba, na której pensję składa się kilka firm. Gdyby jednak możliwości kontaktu z klientem nie było, a czasami tak jest, że tekst nie umożliwia nam kontaktu z klientem, no to wtedy niestety te fragmenty zostaną najprawdopodobniej przetłumaczone, bo nie wiemy, co one znaczą.
Inny problem wiąże się z tym, że oryginał jest nieczytelny. Szczególnie często ma to związek z dokumentami medycznymi. Lekarz pisze coś w dokumencie, a my niestety nie potrafimy tego odcyfrować. I teraz, jeżeli tego fragmentu nie przetłumaczymy, no to wówczas całe to tłumaczenie nie ma sensu, bo akurat ten fragment jest najistotniejszy, to co tam lekarz napisał. W tym fragmencie, w tym dokumencie zdaje się, że bez trudu potrafimy odcyfrować w związku z, które jest na początku. Potem są trzy wyrazy trudne do odcyfrowania i jest słowo ilość i znowu jakieś trudne do odcyfrowania słowo. Ten sam dokument na pewno jest wyraz DGN, czyli diagnoza, i jakieś słowo, które prawdopodobnie oznacza padaczkę, ale co dalej? Znowu jest to trudne. I teraz oczywiście możemy próbować złapać tego lekarza, ale nie zawsze lekarz będzie do złapania, nie zawsze odbierze telefon, albo będziemy mieć telefon do tego lekarza i wtedy naprawdę jesteśmy w trudnej sytuacji, bo jeżeli tego nie zawsze osoba, chory, który przynosi do nas to zaświadczenie, wie, co tam lekarz napisał i jeżeli tego nie odczytamy, to niestety nie dokonamy tłumaczenia, jeżeli tego nie odcyfrujemy. A czasami możemy mieć wrażenie, że ten wyraz odcyfrowaliśmy, ale pewności możemy nie mieć. I to powoduje, że możemy mieć opory przed dokonaniem tłumaczenia, jeżeli nie do końca rozumiemy, czy rzeczywiście w tym dokumencie jest to, co nam się wydaje, że w nim jest. Tutaj akurat udało mi się odcyfrować te zapiski i w tym pierwszym dokumencie mamy taki fragment: w związku z nasileniem napadów zwiększono ilość leków, a drugim dokument to padaczka lekooporna. W tym drugim dokumencie to słowo po słowie padaczka to jest słowo lekooporna. Drugi przykład, może jeszcze bardziej zawiły, oto fragment rozpoznania z dokumentu wystawionego przez lekarza weterynarii. I jeżeli się wpatrzymy, to zobaczymy, że być może tam jest napisane ze względów klinicznych, natomiast to pierwsze słowo rzeczywiście jest bardzo trudne. Po wielu deliberacjach udało mi się ustalić, że to słowo najprawdopodobniej to jest ototomia, a ototomia to jest przycinanie uszu psów. I jest to, po pierwsze, zajmuje to bardzo dużo czasu, stwarza to poczucie niepewności, nie wiemy, czy dobrze to odczytaliśmy. Tutaj akurat to dodatkowo było trudne, ponieważ słowo ototomia to nie jest jakieś powszechnie używane słowo i było to bardzo skomplikowane zadanie ustalenie, co tam lekarz weterynarii nabalka. Innym problemem związanym z dokumentami jest taki problem, że niekiedy w formularzu, oficjalnym formularzu mogą znajdować się błędy. Zobaczmy, mamy zaświadczenie z Urzędu Stanu Cywilnego i jest w nim napisane na podstawie artykułu 71 stwierdzam, że wyżej wymieniona osoba zamierzająca zawrzeć małżeństwo za granicą może zgodnie z prawem polskim zawrzeć małżeństwo. Tyle, że powyżej nie ma wymienionej żadnej osoby. Ta osoba, która może zawrzeć małżeństwo, jest wymieniona poniżej. Do formularza wkradł się błąd i teraz, jeżeli to jest tłumaczenie oficjalne, my nie możemy tego po prostu tak zmienić, tylko musimy przetłumaczyć tak, jak jest w dokumencie i może jakąś uwagę, raczej na pewno jakąś uwagę tłumacza powinniśmy zamieścić, że formularz zawiera błąd. Ja poinformowałem Urząd Stanu Cywilnego, że w tym formularzu jest błąd. Urząd był mi za to wdzięczny. Formularze to zostały zniszczone i trzeba było wydrukować nowe formularze. Ale to oczywiście utrudnia pracę tłumacza, ponieważ to tekst nie jest jasny, nie jest zrozumiały, jest niepoprawny. Oficjalny formularz zawiera błąd, jest to niewątpliwie kłopot dla tłumacza. Innym problemem, bardzo poważnym i przysparzającym ogromnie dużo kłopotów, są skróty i skrótowce. Z upodobaniem, już to widzieliśmy wcześniej, różne osoby stosują te skróty i skrótowce, zwłaszcza lekarze, zwłaszcza w dokumentacji medycznej takich skrótów i skrótowców jest wiele. Tutaj na przykład mamy taki skrót Outpatient OGD in 4-6 weeks i teraz kontekst czasami może nam pomóc. Jeżeli kontekst nam nie pomoże, no to wówczas znowu musimy pozostawić taki akronim nieprzetłumaczony z odpowiednią uwagą tłumacza. Tutaj akurat udało się przetłumaczyć, że chodzi tutaj o coś, co po polsku nazywa się, na samym dole widzimy ten akronim rozwinięty i po polsku nazywa się to panendoskopia. Problemem dodatkowym związanym z akronimami jest to, że one nie zawsze muszą być w języku angielskim albo w języku polskim.
Na przykład tutaj są akronimy, które znalazłem w dokumencie angielskim i okazuje się, że to nie są słowa angielskie, tylko to są słowa łacińskie. OD znaczy codziennie, TDS 3 razy dziennie, a BD 2 razy dziennie. Bywa też tak, że mamy polski dokument medyczny i są tam akronimy, ale to nie są akronimy polskie, tylko są to akronimy angielskie. Więc tutaj tłumacz znowu musi wykazać się dociekliwością i wszystko dokładnie sprawdzić, co oczywiście powoduje, że proces tłumaczenia się wydłuża. Bywa też i tak, że słowa, jakie znajdujemy w dokumencie, mają bardzo specyficzne znaczenie, które odbiega od takiego standardowego znaczenia tych słów, jakiego byśmy oczekiwali. No to na przykład mamy zaświadczenie o doręczeniu dokumentów sądowych, które to zaświadczenie zostało sporządzone na wyspie Man i podpisano je tak: Coroner Lockman for the Sheading of Middle. I teraz co słowo to zagadka. Jeżeli nie będziemy zbyt dociekliwi i wykorzystamy takie standardowe znaczenia, to popełnimy błąd, dlatego że koroner to zazwyczaj osoba zajmująca się badaniem nienaturalnych zgonów, ale akurat na wyspie Man koroner to nie jest taka osoba, tylko to jest ktoś zupełnie inny. To jest mianowicie urzędnik odpowiedzialny za wzywanie sędziów przysięgłych, za dostarczanie dokumentów sądowych oraz za egzekucję długów na podstawie wyroku sądu. A ten pierwszy koroner, czyli ten od zgonów, to jest coroner of inquest. Lockman znowuż to zastępca koronera, a Sheading to okręg administracyjny, Middle to jeden z takich okręgów. A zatem tłumacz tekstów użytkowych musi być dociekliwy, nie może stosować najbardziej typowego słowa w pewnych sytuacjach, tylko musi pogłębiać swoją wiedzę i brać pod uwagę miejsce, w którym sporządzono dokument, posiadać więc dość szeroką wiedzę dotyczącą rozmaitych obszarów, bo może się okazać, że jakieś słowo zostaje użyte w dokumencie w bardzo specyficznym i szczególnym sensie. Rozwiązywanie takich zagadek z jednej strony może być bardzo przyjemne, być swego rodzaju pracą detektywistyczną, może pogłębiać naszą wiedzę, na pewno to robi, ale z drugiej strony, jeżeli musimy pracować szybko, no to takie zagadki lingwistyczne mogą być źródłem irytacji. I wreszcie taka cecha tekstów użytkowych jak niejednoznaczność. Ona nie jest tylko cechą tekstów użytkowych, natomiast dla tłumacza tekstów użytkowych jest ona szczególnie irytująca, Ponieważ jeżeli tekst może być interpretowany tak albo inaczej, a my nie mamy możliwości ustalić, która z tych interpretacji jest poprawna, no to pozostaje nam tylko zachowanie w przekładzie niejednoznaczności. Nie zawsze jest to możliwe, a zawsze jest to dla mnie irytujące, bo ja chciałbym, żeby tekst był jasny i klarowny, a nie dwu- czy wieloznaczny. Oto na przykład pozbawiony kontekstu fragment dokumentu, który brzmi tak. Rzut kondygnacji budynku. I teraz, czy tutaj chodzi o jedną kondygnację, czy to jest rzut jednej kondygnacji budynku, czy to jest rzut wielu kondygnacji budynku? Czy ja mam to zastosować liczbę pojedynczą, czy mnogą? I nie mogąc tego rozstrzygnąć, będę w tłumaczeniu próbował tak kombinować, żeby to też było niejednoznaczne w tłumaczeniu, albo poczynię jakąś stosowną uwagę, że nie jest to jasne. Natomiast wolałbym oczywiście, żeby ten tekst źródłowy był precyzyjny i był jasny. Warto też pamiętać, że tłumacze tekstów użytkowych zazwyczaj nie tłumaczą tekstów obfitujących w zwroty akcji, że nie są to jakieś pasjonujące powieści, czy pasjonujące opowiadania, czy pasjonujące teksty, tylko że są to takie bardzo praktyczne i przyziemne rzeczy, na przykład zaświadczenie o zdolności kredytowej, czy wyciąg z rachunku bankowego. Przyjrzyjmy się takim dokumentom. Oto właśnie zaświadczenie o zdolności kredytowej, data, powtórzona informacja, źródło. No, z pewnością nie są to rzeczy absolutnie pasjonujące. Oto fragment wyciągu bankowego, kwoty, daty transakcji. To wszystko trzeba przepisać i wymaga to drobiazgowości, nie możemy się pomylić ani w dacie, ani w kwocie. Natomiast trudno powiedzieć, że tego rodzaju tłumaczenia będziemy wykonywać z wypiekami na twarzy z powodu ekscytacji poznawczej. A zatem często ten tłumacz tekstów użytkowych musi ślęczeć nad dokumentami, których atrakcyjność poznawcza jest dosyć mizerna. Czyli same teksty są źródłem rozmaitych problemów i mogą przyprawić tłumacza o ból głowy i być źródłem dawać rozmaite powody do irytacji. Druga grupa problemów, z jakimi musi borykać się tłumacz tekstów użytkowych, dotyczy klientów. Zazwyczaj tłumacze prowadzą swoje własne biura tłumaczeniowe i ci klienci to nie zawsze są aniołowie. Ja tutaj skrótowo określiłem typy klientów, którzy przychodzą do biur. Mamy więc klientów fantastów, klientów kutwy, klientów cwaniaków i także klientów oszustów. Kim są, tak w telegraficznym skrócie, te grupy klientów? Klient fantasta to taki klient, który ma zupełnie nierealne oczekiwania czasowe. Na przykład życzy sobie, żeby kilka bitych stron tekstu przełożyć na miejscu.
Są też tacy, którzy będą przekonywać, że mają do tłumaczenia tylko kilka zdań. I właściwie będzie to kosztować bardzo niewiele, a w istocie na przykład to nie jest kilka zdań, tylko półtorej strony. Są wreszcie tacy, którzy będą twierdzić, że mają do przetłumaczenia tylko jedną stronę, więc znowu nie będzie to kosztować ich zbyt wiele, ale okazuje się, że ta strona to wygląda tak, więc w tłumaczeniu na pewno nie będzie to jedna strona albo wiele stron. I wreszcie są klienci, którzy po prostu są oszustami. Przynoszą na przykład sfałszowane zaświadczenia i od razu to widać, że zaświadczenie jest sfałszowane, a ponieważ tłumacz, zwłaszcza tłumacz, który wykonuje tłumaczenie oficjalne, nie może tłumaczyć dokumentów sfałszowanych, wiedząc, że są sfałszowane, więc musi grzecznie takiego klienta odprawić. I na koniec przyjrzyjmy się problemom związanym z prowadzeniem biura tłumaczeń. Otóż jeżeli mamy własną firmę tłumaczeniową, to będzie to oznaczać, że często musimy pracować do późna w nocy, że będziemy musieli pracować w weekendy, że będziemy musieli pracować pod presją czasu, gdyż klienci mają rozmaite wymagania czasowe. Może być tak, że dostaniemy zlecenie w piątek po południu i będzie to dosyć długie zlecenie, a ponieważ będziemy chcieli zarobić, nie odrzucimy tego zlecenia i nasze plany weekendowe wezmą w łeb. Może być tak, że dostaniemy zlecenie późnym popołudniem i ktoś musi mieć to tłumaczenie na następny dzień rano, więc będziemy musieli tłumaczyć w noc. Często bywa też tak, że tłumacze tekstów użytkowych nie pracują wyłącznie dla siebie, ale też dostają zlecenia od dużych biur tłumaczeń. I wtedy oznacza to, że ich stawka będzie niższa, bo biuro tłumaczeń też będzie chciało zarobić i nie da tłumaczowi takiej stawki, jakiej by ten tłumacz zażądał, gdyby klient bezpośrednio do niego przyszedł. No i poza tym będą problemy z urlopem, ponieważ jak będziemy na urlopie, to nie tylko nie będziemy zarabiać, ale będziemy wydawać, nie tylko nie będziemy w biurze, więc możemy stracić klientów. Klient przychodzi do biura, a my jesteśmy na urlopie, no to pójdzie do innego tłumacza. Stały klient będzie chciał coś u nas przetłumaczyć, kiedy my będziemy na urlopie, a ponieważ nas nie będzie, może pójść do innego tłumacza i zostać stałym klientem innego tłumacza. Więc najlepiej byłoby mieć otwarte biuro przez 365 dni w roku, przez 24 godziny na dobę, żeby żadnego klienta nie stracić. Trzeba też pamiętać, że często tłumacz tekstów użytkowych musi tłumaczyć teksty dotyczące najróżniejszych dziedzin, a więc od takiego tłumacza wymagana jest wszechstronność i gotowość do nieustannego doszkalania się. Oczywiście można się specjalizować, można tłumaczyć tylko dokumenty medyczne, prawnicze czy księgowe, Ale w małym mieście taka specjalizacja nie jest raczej możliwa, w małym czy nawet czy mniejszym mieście, czy może nawet i w dużym mieście, bo możemy nie mieć wystarczającej liczby zleceń wybranej przez nas dziedzinie. Oczywiście specjalizacja to jest rzecz wspaniała, warto się specjalizować, ale jednak nie zawsze będzie ona możliwa. Nie zawsze będzie możliwe odrzucanie dokumentów, które nie znajdują się w ramach naszej specjalizacji, dlatego że możemy nie mieć wystarczającej liczby zleceń. Stąd, zwłaszcza w przypadku tłumaczy, którzy mieszkają w mniejszych miastach, medycyna będzie na naszym biurku przeplatać się z rachunkowością, tekst o silnikach spalinowych, zaświadczeniem o zameldowaniu na pobyt stały, a wyciąg z rachunku bankowego z aktem urodzenia, czyli będziemy musieli zmagać się z dokumentami należącymi do bardzo różnych dziedzin. I wreszcie trzeba pamiętać, że nie jest łatwo, jeżeli się prowadzi biuro tłumaczeń, zapewnić sobie stały ciąg zleceń, dzięki czemu będziemy mogli pracować 8 godzin dziennie przez 5 dni w tygodniu. Bardziej typowa dla tłumacza tekstów użytkowych jest praca z rywami. A więc będą takie okresy, kiedy nie będziemy mieć żadnych zleceń i będziemy się wałkonić i nic nie robić. A będą okresy bardzo wytężonej pracy, kiedy będziemy musieli wiele, wiele godzin dziennie, dzień po dniu pracować, żeby jakieś zlecenie zrealizować. Kto więc lubi pracę od 9 do 5, od poniedziałku do piątku, gwarancję, że weekend będzie miał wolny i że za urlop mu zapłacą, to raczej powinien wybrać inny fach. Czy zatem, reasumując, warto rozważać zostanie tłumaczem tekstów użytkowych? Z jednej strony praca ta ma niemało wad, a nie wszystkie z tych wad wymieniłem, żeby ostatecznie was nie zniechęcać do tego zawodu. Z drugiej jednak strony to, co mnie się wydaje, że jest wadą, może być zaletą, o czym wspominałem na początku, albo to, co mnie się wydaje zaletą, wcale nie musi być zaletą. Ja uważam, że zaletą jest to, że możemy pracować w domu, ale ktoś może lubić towarzystwo i dla niego praca w domu może być wadą, a nie zaletą. Może być też tak, że skróty i skrótowce, które ja uważam za utrapienie, dla kogoś mogą być pasjonującym wyzwaniem. I w taki sam sposób ktoś może się odnosić do konieczności nieustannego dokształcania się. Może podobać mu się to, że teksty przynoszą różne zagadki i że te zagadki może rozwiązywać. Podobnie też zróżnicowana tematyka tłumaczeń. Dla jednego może być źródłem wiecznej niepewności i stresu, bo znowu musi borykać się z czymś nowym, a dla innego to może być oczekiwane urozmaicenie. Powiedziałbym więc, że wszystko zależy od naszych predyspozycji. Na przykład od tego, czy lubimy stałość, uporządkowanie i przewidywalność, czy też pociąga nas życie bez ściśle określonych ram.
Decydując się na wykonywanie zawodu tłumacza tekstów użytkowych, warto więc dokładnie wiedzieć, z czym ta profesja się wiąże, żeby nasz wybór był świadomy i żebyśmy potem nie czuli się, że wpadliśmy jak śliwka w kompot i robimy coś, do czego zupełnie nie mamy skłonności. Mam nadzieję, że dziś tę świadomość, jak wygląda praca tłumacza tekstów użytkowych, choć częściowo zyskaliśmy. Dziękuję Państwu za uwagę.